Moi drodzy, mamy dobry czas, choćby 20 minut, aby jednak powiedzieć to kazanie. Tu proszę położyć. Chcę przez te dni mówić wam kazanie o wielkiej pokorze i ogromnej ufności, z jaką musimy podchodzić do Boga. To będzie 6 takich kazań. Kilka jest super nowych orędzi, kilka utopionych w systemie, którym poznajdywał dawniejszych. Ten wyjazd pokazuje nam, że nic nie leży w naszych rękach. Wszystko, co się okazało, jest darem Pana Boga. Ta pielgrzymka jest próbą naszej pokory przed majestatem Boga i ufności. Daje krótką relację, jak Bóg jest wielki i jak prowadzi. W niedzielę wieczór o 11 biuro dowiedziało się, że wtorek, środa Lufthansa strajkuje. Część was dowiedziało się w niedzielę i była święcie przekonana, że pielgrzymki nie będzie. Wedle ludzkich praw nie będzie. W prawie niemieckim my mieliśmy obsługę przez Lufthansa tam i z powrotem wszystkie te przeloty. Stoi jasno, jeśli grupa ma więcej niż 20 osób, nie może być rozkładana w przypadkach trudnych na różne loty i firma tego nie załatwia. A nas było na Lufthansie prawie 80, bo część was dojeżdża z innych kątów, prawie 80 ludzi. Lufthansa to Niemcy. Dzieci nieprawdopodobne. Niemiec Polakowi pomógł. Coś się dzieje. Nigdy w historii, kiedy Polaków dotykało nieszczęście, politycznie, gospodarczo, Niemiec zawsze schodził. Pod naciskiem ostrego maila żądamy do pół godziny załatwienia nam biletów, ustąpili. Rozlokowali naszą grupę 76 osób na 5 lotnisk. Istanbul, Madryt, Paryż, Amsterdam, Londyn.
Pozałatwiali przez różne linie i bulili ceny sromotne, bo jeden chciał w ostatniej chwili jechać, chcieliśmy mu pomóc, ale cena biletu 16 tysięcy. W takiej kwocie Lufthansa dokładała do tego dzieła. A że ten wyjazd jest bardzo nie na rękę czarnemu, czyli demonowi, to dzieci robił wszystko, żebyśmy nie dojechali. Alarm, zwołaliśmy się w ciągu 2 godzin, była decyzja, startujemy, msza święta w 5:30. Większość z was otrzymała komunikat, dojechała, ruszyliśmy. Zaczęły się piramidy w Warszawie na lotnisku. Amsterdam głównych walizek liturgicznych nie weźmie, bo nie ma umowy z Meksykiem na wymianę pieniędzy przy transporcie. Nagle trzeba je przepisywać. 3 poszły na Paryż, 4 dzieci poszły na Londyn w ostatniej chwili, bo nam już tylko do Amsterdamu i wrócił pan Maciuś, coś nie potrzeba. Wziął dwie teczki, nadali na Londyn. Dzieci, zaczęliśmy się rozjeżdżać. Grupa, która została z Krakowie, spóźniła się, nie spóźniła się. Awaria samolotu. Więc to, co miało być łączone, nie da się być połączone. Więc ona 40 godzin dzieci w plenerze. Samolot z Krakowie nie wyjechał, więc 11 na Istanbul załatwili <coughs> dzieci bilety. Myśmy jechali dosyć szczęśliwie, choć takie niuanse dzieci były, ta grupka moja, 16 osób, dołączaliśmy się w jeden, to jest coś nieprawdopodobnego, pani Julusia Zieńczak nagle jest, doszła w Amsterdamie, ma punkt, to są kilometrowe odległości przestrzeni, żeby dojść. Dzieci w Londynie, 4 osoby nie zdążyły wsiąść do samolotu, bo komputer nie nadążył wydrukować biletów tam, bo myśmy nie byliśmy w stanie otrzymać w Krakowie, bo to nie, więc mówiono, tam będą komputery, w Wiedniu zostają główne, znaczy w Londynie główne walizki, dzieci główne walizki liturgiczne, szturmowe. Szefostwo zostaje z dwoma rycerzami dzieci w Londynie i nie ma nadziei na wyjazd. To nie wyjedzie, nie ma szans.
I nagle staje osoba, która mówi po polsku. Niewiasta. Przy tej czwórce, gdzie już jest beznadzieja, wracamy do Krakowa, mówi płynnie po polsku, płynnie po angielsku, po hiszpańsku, pracuje w biurze na lotnisku dla spraw meksykańskich. Zrobiła taki alarm, że pół lotniska, jak się to nazywa to? Heathrow. Poruszone dzieci i paczki wyszły. Rozumiecie? Wyszły. Grupa londyńska miała dwie paczki, znikły. Nie mamy obrazu Matki Bożej, nie mamy flag, nie ma etc. Cztery główne paczki szturmowe, nie przyszły dwie. Ja zapomniałem Matki Bożej Róża Mistyczna. Cudowny plan. Pan Krzysiu bierze i doświadcza wielkiej wiary, bo dzieci wszędzie on jest kontrolowany. W Istambule kładą Matkę Bożą na podwyższeniu, zaczynają odmawiać różaniec, wokoło wszystko od nich ucieka. Zostają nagle sami. Matka Boża poinformowała islamitów, że dzieło nawracania rozpoczęło się. Kiedy myśmy się już, zdaje się, jesteśmy na miejscu, nie ma wózka pani Reni, a bez tego chodzika nie ma szans. 2 godziny. Znowu załatwiania. W Meksyku jedna grupa na portalu, terminalu 1, druga 2, odległość parę kilometrów. Gdyby Bóg nam nie posłał pana Jarka, dzieci, to co się dzieje, jest poza naszymi ludzkimi możliwościami. Dojechaliśmy wszyscy. Dziś, kiedy po 10 dojechała pani szefowa, śpiewaliśmy, dziękując jej 100 lat, jak buchnęła płaczem, jak ją tuliłem, dziękując za to, co zrobiła. Ja kiedy pani Małgosia Kopczyńska, a co mój mąż? Ja mówię, z tego co wiem, to do Kamerunu go wywieźli, bo pomyliłem się, żart, leć pan jest na dole, leć. Do dzieci jak strzała poleciała do męża. Jest na dole? Tak, na pewno dojechał. Ponad 40 godzin każda grupa wymanewrowana, wywożona. Jesteśmy. Dzieci, Bóg tu karty rozdaje. Terminy z Lufthansy na tą grupę 26 lub 28 luty.
Dzieci, Bóg prowadzi na kolanach, w pokorze, nie podskakiwać. Ja niedawno podskoczyłem. Panie Jagusiu, uklęknij i podaj. Kucnij tu z boku, bo ja tu mogę się i będziesz mi aniołku. Zaplanowałem jeszcze jedno dzieło. Piękne wzgórze Chrystusa Króla, 4-metrowa figura Chrystusa Króla. Wszystko rzeczy i postanowiłem, że będzie kilka portretów rycerzy, że ogłoszę. Jak ktoś ma 30 tysięcy czy 35, to artyści mu zrobią wierną kopię jego portretu. Dzieci, miałem kilku chętnych. Nie miałem nikt zrobić. Chciałem zrobić takie wotum podziękowania Bogu i pokazania, Panie Boże, że ci ludzie wytrwali. No i dzieci, rozsierdziłem Pana Boga. Nie było we mnie pokory, a dużo pychy. Posłuchajcie. Dlatego, kiedy usłyszałem o tym zdarzeniu, powiedziałem od razu, posłuchaj Pani, Pan Bóg zaprasza. Doświadczenia są po to, abyśmy pokazali wielką ufność. Można sprzątać na ołtarzu, wszystko dziś, słuchajcie, żebyśmy później wszystko przez autobus sprzątali. I dla mnie jest to ogromna lekcja ufności, anim przez sekundę nie zwątpił, że nie dojedziemy do Meksyku. Was poprosiłem, ofiarujemy to wszystko za islamitów, bo diabeł jest bardzo wścieknięty. Powiedziała nam Matka Boża koniec września w orędziach różańcowych, że teraz na was demon uderzy. Nawet wczoraj, kiedy my się już rzeszli na tym terminale 1, jedziemy pochylonymi, ruchomymi, płaskimi schodami, dzieci zepsuły się, stanęły. Gdziekolwiek my wchodzili, wszystko się psuło. Tysiące dzieci pytań. Pan Jacek stoi w Paryżu w płaszczu czerwonym, bo jedna blondynka podjęła własne kroki uwalniania systemu. Nagle do niego podchodzi człowiek, coś mówi, dostojny. To pan Jacek już jest uzbrojony w system, który mi kupi. On jest w płaszczu, no to ten mu mówi do komórki słowa. Pan Jacek czyta po polsku, jak to dobrze widzieć w Paryżu, w takim miejscu brata masona. Pan Jacek mu odpowiada, my są rycerzem Chrystusa Króla. Popatrzył, powiedział coś. Bo to było w Meksyku, nie? W Meksyku to było. A on mówi, witamy w Meksyku.
Dzieci, a co jeszcze przed nami, to nie wiemy. Pani Agnieszka miała tego dnia takie ciśnienie, że mnie ciągnęło, żebym przyleciał z Eremu, bo miałem sprawę, musiałem przylecieć. Ona mówi, ja to nie ksiądz czeka, bo mam orędzie. A ja już rano miałem sygnał na mszy świętej, że to się Bogu nie widzi, więc ja wiedziałem, że będzie orędzie. Ona wystraszona, mówię, dziecko drogie, niech Bóg leje, byle tylko mówił. Bo jak mówi, to nic nie stracone. No i dzieci to... Dzieci, ale mówi pięknie. Powiedz mojemu najdroższemu słudze, że bardzo mi się nie podoba jego pomysł na urządzenie mojego wzgórza. Ja już dzieci, ja wszystko wiedział, i to panie, ja już później wieczór, prawie godzinę krzyżem leżał, modlił się, ustawiłem pani Agusie, weź rano, leć na orędzie, powiedz, że Panie Boże, ja będę coraz jeszcze lepszy, nie? Kupiłem mu to miejsce, a on obiecał uświetnić je na moją chwałę figurami przedstawiającymi mojego syna. Najświętszą Marię Pannę, aniołów świętych. Dopóki człowiek żyje, nie ma pewności, czy zdoła zdać ziemską próbę i zwyciężyć. Człowiek do końca życia jest tylko człowiekiem. Dopiero godzina próby, która przyjdzie dla każdego z was, wypróbuje go w ogniu, aby określić jego wartość. Dzieci, nie myślcie, żeśmy nie wiadomo kim są. Nie pomoże woda, nie pomoże mydło, jak żeś nie uroda. A my są nieuroda od samego startu, dzieci przez grzech pierworodny. Trzeba czuwać bez przerwy. Skłonność do zła, skłonność do pychy nam bez przerwy towarzyszy. Zasługa ludzka nie powinna nigdy przesłaniać zasługi boskiej. Wierz mi, że choćby człowiek był pokorny, zawsze zabraknie mu trochę pokory. Tacy jesteśmy. Pamiętacie opowiadanie w Starym Testamencie? Bóg wysłał proroka do państwa izraelskiego, do Betel, aby tam rozwalił ołtarz, ale ma się u nikogo nie zatrzymywać. Był tak skuteczny, rozwalił ołtarz, królowi ręka uschła na jego rozkaz, błagał, ale i przyszedł też prawdziwy prorok, który był w Betel i przekonał go, że do mnie też Bóg mówi, zostań u mnie.
I tego pokornego proroka z Jerozolimy jednak pycha zeżarła, bo rozkaz Boga brał, zaraz wraca, jak rozwalisz ołtarz. U nikogo się nie zatrzymał. No i dzieci biednego tego proroka napadł lew. Zabił go, ale był to taki lew, że siedział koło jego ciała i nie ruszał się. Ludzie szli do Betel, lew się nie ruszał. Opowiedzieli o tym królowi, prorok to usłyszał. Ja wiem, o co chodzi. Poszedł, zabrał tego niepokornego proroka, lew mu nic nie zrobił i pochował go u siebie w grobie. Miał tyle zasług, miał taką łaskę od Boga, dzieci, no i przez pychę można masę rzeczy stracić. Wierz mi, że człowiek, choćby był pokorny, zawsze zabraknie mu trochę pokory, ponieważ powinien jej najusilniej strzec, a im więcej mu błogosławię, tym bardziej wierzy we własne siły. Dzieci, tak to z dzieci z nami jest. Będziemy słyszeli o orędzie, o tak zwanej pysze ludzkiej. Mają Boga w nosie, a coś się wydarzy, a modlą się, to drą się na głos, że ja wyprosiłem. No, wyprosił. Nie? I ta pycha się dzieci odzywa i Bóg mówi, to mnie zasmuca. Historia ludzi i historia Boga to dwie różne historie. Nie walcz więc o twoją chwałę na ziemi, ani nie udowadniaj swoich zasług, ani nie wynoś na ołtarze żyjących pod twoimi skrzydłami ludźmi, bo wywyższenie to moja rzecz. Ja chciałem zrobić wzgórze, na której będzie kilkadziesiąt figur. Aniołów świętych i moich rycerzy, którzy się tłukli tyle lat. Bo zawsze 20 czy 30 na 25 tysięcy 30 bym skusił. I chciałem tylko gadać, no w tym podtekście było my, nie? My, Panie, Ci przypłacili. Więc Pan Bóg się zarumienił, dzieci ustawiał mnie szybko, bo wywyższenie to moja rzecz. Poniżenie również. Pamiętaj, aby wszystkie dzieła Boże przypisywać Bogu. Dzieci, to co się wydarzyło przez te 2 dni, 2 noce, to jest wszystko cud logistyczny. Nawet nam złapali paczkę liturgiczną, moi drodzy, paczkę liturgiczną w Meksykanie, oclić nie wydadzą. Gdzie macie księdza?
Gdzie macie księdza? Wy handlujecie. To pani Małgosia mówi, to my go obudzimy i on tu zaraz przyjedzie z hotelu, że jest, że to jest jego. Kobieta machła ręką, po raz ostatni was przepuszczę. Gdzie macie księdza? Kto z was jest księdzem? Chłopów też sprawdzali, też się pytali, kto z was jest księdzem? Przy innym bagażu. Pamiętaj, aby wszystkie dzieła Boże przypisywać Bogu, a jeśli powiedziałem, byliście posłuszni i dlatego mogłem oddalić od was nieszczęście, to Bóg nawiązuje do orędzia październikowego, co wam głosiłem w październiku króla. Chciałbym, aby słowa te wzbudziły wdzięczność, a nie miłość własną. Robimy dzwon, na dzwon Bóg nie mruczy, wzgórze zostawimy na lepsze czasy. Człowieka poniosło, a Pan Bóg jest bardzo wrażliwy. Bardzo wrażliwy. Przestań więc czynić dzieła ludzkie dla ludzi, dla historii i chwały ludzkiej. Wszystko to obróci się w proch. Nic z tego nie zostanie. Ja to powiedziałem tylko. Zostanie tylko to, co jest wartością w moich oczach, a co do tego nigdy nie możesz mieć pewności, ponieważ drogi Boże i drogi ludzkie bardzo się różnią, jak sam badasz, chodząc po swoim podwórku, zgłębiając przestrzenie kosmiczne, po których ja się przechadzam. Żeby rozumieć ten dialog, ja się przechadzam w eremie, ale ja mam tam urwisko. Tej zimy 2 metry od drzwi kaplicy ujechała góra. Przechadzam się tam i badam to. Badam kosmos, a Pan Bóg mówi, ja po kosmosie chodzę, tak jak ty spacerujesz nad tym urwiskiem. Ona ma raptem 30 metrów długości. No i wszystkie drzewa, co były w potoku, wszystko legło, rozumiecie? Wszystko, jedno nawet rąbnęło w kaplicę. Aby ktoś, abym tam wszedł nocą, to bym zginął. Jestem więc zawiedziony. Dziś to straszne, rozumiecie? Dla mnie to straszne. Ale wiem, że Bóg kocha, że błogosławi. Znów za bardzo się troszczysz o ludzi, zamiast pozostawić to mnie.
Cierpienia i poniżenia są łaską, która ma nauczyć ludzi pokory. Ja chciałem was po części wynieść na piedestał, a Bóg ma lepszą łaskę. Da. Wynoszenie ich na piedestał jako męczenników wiary czyni słabszych spośród nich, a więc większość niepokornymi i zaciekle walczącymi o swoje zdanie i o swoją wolę, nie tylko z ludźmi, ale i także ze mną. Dziś jesteśmy blisko Boga, ale jak usłyszymy, jak dojdziemy do tych orędzi, jak dzieci, łatwo nam jest sfiksować przy zgiętych kolanach. Wy sobie nie zdajecie sprawy, jak na tym etapie diabeł nas kusi. Nam się wydaje, że my daleko doszli. Pani Małgosiu, jutro może każdy z was to usłyszeć, co ja usłyszał. Jestem zawiedziony. Powinniście raczej powtarzać sobie, że ślubowaliście służyć i sługami jesteście. Rozczulając się tak bardzo nad swoimi cierpieniami, słudzy zapominają o cierpieniu ich Pana. Więc moją grupę uspokajałem, później tą połączoną londyńską dzieci. To jest ogromna łaska. To, co my przeżyli, to jest nic. W porównaniu z Panem Jezusem. To jest tylko dokładanie małej cegiełki do chwały Boga. A w dodatku, skoro łaska jest tak wielka, jak nawrócenie islamitów, to za nią dzieci trzeba zapłacić. A chętnych do płacenia nie ma, więc to wszystko dzieci na was przyszło. Na nas. Cieszymy się. Mamy ogromne doświadczenia. Nasze horyzonty są tak poszerzone. Przybyło nam mądrości życiowej i zarazem ogromna ilość pokory. Tata mówi do córki, wyjeżdżam, choć nie mamy biletu i nie wiadomo, czy będzie. To w takim razie po co jedziesz? Albo Bóg nas zaprosił. I na pewno tam dojedziemy. A co się stanie, jak wasz Bóg nie zrealizuje wam tego? Dalej mu będę wierzył. Dojedziemy. Bóg to wszystko zaplanował.
Odwróć więc teraz ich oczy od własnych cierpień. Dzieci, nic mnie nie boli, to co mi Kościół dał, to jest same miodzio. Panu Bogu dziękuję, bo gdyby mi tego Kościół nie dał, byłbym tu? Dotknęlibyśmy takich orędzi, tylu dzieci przeżyć? Macie przed sobą najszczęśliwszego księdza. Nic mnie nie boli. Czekam na kolejny rozkaz, bo wnet będzie musiała się pani Agusia zapytać: Boże Ojcze, czy na 2,25 masz jakieś plany? Jeśli chcesz, to wszędzie ksiądz Piotr pojedzie. Choćby mieli lądować na wodzie. Urwało się pół dachu, będziemy wykonywali misję. Dzieci, koniec utyskiwania. Że tak działają, to co wam tutaj, wszystko to jest zgodne z planem Boga. Bo dzieło przerasta wszystkie ludzkie możliwości. Nawrócenie 2,5 miliarda Mahometan. Ludzie, przestaliście bowiem wierzyć, że ja potrafię dokonać moich dzieł. To wszystko Bóg zrobi. A uwierzyliście, że waszą ofiarą i waszą, i tylko waszą dokonacie zmian. Powtarzam wam jednak, ja jestem. Dlatego cieszę się, że tylu z was jest. Drogi, daleki wyjazd. Już myślę o Gruzji, co w Gruzji Bóg przygotuje. No i ostatnia męska uwaga Pana Boga do księdza Piotra, taka baby chłopska. Nie walcz też o pieniądze, bo wiesz, że je dostaniesz. Gdyby nie to orędzie, nie zacząłbym dzwonu, mając 70 tysięcy złotych. Za Chiny, bo ja nie mam tylu, żeby to pokryć. Przy kielichu do połowy mogłem jakoś zatrzymać pewne rzeczy, ale przy tym Pan Bóg przychodzi i mówi prosto. Nie walcz też o pieniądze, bo zawsze dostaniesz. Ten rok, początek roku, jest kilka takich inwestycji strategicznych dzieci. Szef mi pobłogosławił. Tylko problem, że gdzie koniec z końcem złapać.
Nie trać ufności, dzieci. Nie tracę ufności. Wszystko, co wyrosło na początku tego roku, dzieci, podjąłem. Po ludzku jestem goły i wesoły, ale wiem, że to się zrealizuje. Mam, dzieci, 5000 na puszce seminaryjnej, a mnie potrzeba 500 000 do 2 miesięcy. W tym miesiącu potrzebuję 30, mam 5000. No. Mam taką szklaneczkę w formie serduszka, chyba to było z tych Raffaello wybrane. Gumkuję, patrzę, 5000. Za 10 dni mam rozrachowanie na 30 tysięcy. Nie trać ufności. Błogosławię cię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Otrzymaliście to wszystko, abyście wiedzieli, co dalej, czemu później pójdą takie piękne inne orędzia, które mam już wszystkie przygotowane, bo tego zapomniałem wziąć, więc mamy komputer z sobą.